Cześć moi kochani, z tej strony zawszeoki, a dziś spróbujemy zrobić slime z domowych składników. Słuchajcie, pierwszym składnikiem jaki to będzie, to będzie mąka. Ja używam takiej pszennej, ups, przepraszam, zobaczcie. Tak ona wygląda. Słuchajcie, zostawiajcie łapki w górę, komentarz oraz subskrypcję na tym kanale. I tutaj dodaję sobie mąki. Dodam jej tyle, w zależności od proporcji, jakie sobie wymierzycie. Jeżeli dajecie więcej mąki, to dodajecie więcej kolejnych składników. Teraz dodam płyn Ludwik. Z Ludwika zawsze się udają slimy, więc mam nadzieję, że i tak będzie w tym przypadku. Słuchajcie, testuję dużo różnych nowych przepisów, a ten robię z Wami na żywo. Dobra, będzie potrzeba tego troszeczkę. Widzicie, robi się taka papka. Masa jest ewidentnie mokra, więc muszę jeszcze dodać troszeczkę mąki, żeby ona mi się nie kleiła do rąk. To jest taki tak zwany aktywator. Trzeba ją wyrobić. Potem zabieram ją w ręce, ponieważ tak o wiele lepiej mi się będzie wyrabiać. Ok, już powoli dochodzimy do tej masy, którą chciałabym uzyskać. Już w sumie wychodzi slime, ale my dodamy jeszcze troszeczkę więcej rzeczy, żeby ona była taka fajna, rozciągająca się i puszysta. Następnie dodaję do niej trochę balsamu. Ja mam taki balsam do ciała. Teraz dodaję troszeczkę pianki do golenia. Ja mam taką damską. Trzeba troszeczkę się przy tym pobrudzić, ale naprawdę warto. Aż ta masa już robi się coraz lepsza, coraz bardziej przypomina slime. I uwierzcie mi, ale wszystkie te składniki na 100% macie w domu. Dodaję jeszcze troszeczkę pianki. Zawsze resztki ściągam z dłoni. Ale ta masa jest już super. Jeżeli Wam się troszeczkę klei, to dodajcie mąki. Mąka tutaj jest ratunkiem na całe zło. Jest takim aktywatorem, który powoduje, że masa nie przykleja Wam się do rąk. Zobaczcie. Dodam jeszcze troszeczkę wody. Mam tutaj w takim flakoniku. Zrobię sobie taką lekką dziurkę i wleję kilka kropel. Tada! Dobra. Tutaj mi troszeczkę spadło tej wody, to to wszystko wciągniemy za jednym razem i z powrotem biorę swoją miseczkę. Tutaj wkładam ją do resztki mąki, żeby wchłonęła to wszystko. Jeżeli chcecie nie używać tak dużo mąki, żeby wyczuć masę, a tylko chcecie jako aktywator mieć płyn Ludwik, to dodajcie o wiele mniej płynu Ludwik, który ja tutaj dałam. Ja po prostu przez wyrabianie przez mąkę o wiele lepiej mi się robi ten slime. Dobra. Na sam koniec jeszcze dodaję troszeczkę tutaj. Oj, ale fajnie to wygląda.
Balsamu swojego, możecie użyć oliwki, też będzie super, ale ja aktualnie jej nie mam. I zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Masa się rozciąga, może się rozerwać, jeżeli dodałam za mało. Można go zrobić na lekcji plastyki, zaproponować pani, żeby robić slime z domowych składników. Każdy je ma i możecie naprawdę zrobić z nich fajne masy. Wow, ciekawe, jak długo taka masa wytrzymuje. Jeżeli czujecie, że Wam się klei, z powrotem dajecie do mąki troszeczkę do rąk i wychodzi Wam z powrotem fajny slime. Mega mi się podoba ta masa, naprawdę. Zobaczcie, możemy ją przegniatać i wszystko z nią robić. Dajcie znać, czy wykorzystalibyście ten przepis, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć kochani, pa!